Piłat powiedział do Jezusa: czy Ty jesteś królem żydowskim? Jezus odpowiedział: czy to mówisz od siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie? Piłat odparł: czy ja jestem Żydem? Naród twój i arcykapłani wydali mi ciebie. Co uczyniłeś? Odpowiedział Jezus: Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany Żydom. Teraz zaś królestwo moje nie jest stąd. Piłat zatem powiedział do niego: a więc jesteś królem. Odpowiedział Jezus: tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Umiłowani siostry i bracia, Pan Jezus bardzo pragnął być ogłoszonym przez Kościół i rząd polski Chrystusem Królem. Bardzo tego pragnął. I wiemy, że to spełniło się, Jego życzenie spełniło się cztery lata temu. Może nie do końca było to zgodne z wolą nieba, ale ten akt został przyjęty przez niego. Dzisiaj pragniemy wraz z Maryją wysławiać Boga słowami: wielkie rzeczy nam Pan uczynił. Święte jest imię Jego. Dlaczego? Dlatego, że na polskiej ziemi w Świebodzinie Chrystus został ogłoszony Królem Polski. Za to chcemy wielbić Pana dzisiaj. I to czynimy w komunii ze wszystkimi naszymi braćmi i siostrami, z całym episkopatem, który w ten sposób pomógł nam odpowiedzieć na to pragnienie serca Pana Jezusa. A Jezus chciał, żeby być królem polskich serc, a więc każdej i każdego z nas.
I my to wołanie, to pragnienie Chrystusa mamy być, mamy przyjąć i zaprosić Go do naszego serca, mówiąc: Chryste, Ty jesteś Królem i Panem mojego życia. Tobie oddaję siebie na większą chwałę Boga i dla zbawienia wszystkich ludzi. To ma być pragnienie, że my stajemy przy Chrystusie jako Jego dzieci, które odpowiedziały miłością na to wezwanie. Nie tylko usłyszały, że Chrystus został ogłoszony Królem Polski, ale chcą odpowiedzieć czynem na to. A więc my mamy być zgodnie z wolą Chrystusa narodem, który pod, pod, podporządkowuje całe swoje istnienie Chrystusowi. Jezus do świętej Faustyny mówił właśnie, żebyśmy Mu zaufali. A więc wybierając Chrystusa, idziemy najlepszą, najprostszą i najbardziej bezpieczną drogą. I w historii naszego rodu były, narodu były takie sytuacje, kiedy w sytuacji bezmożności, słabości, upadku państwa, upadku moralnego narodu szukaliśmy pomocy u Boga. Popatrzcie, kiedy zalewał nas potop szwedzki, król Jan Kazimierz wiedział, że nie zwycięży bronią i dlatego padł na kolana w katedrze lwowskiej i ogłosił Maryję jako królową Polski. Maria przyszła do nas również w Licheniu i mówi, że jest bolesną królową Polski. I chciała, żebyśmy ją przyjęli jako tę, która jest dana nam jako pomoc i obrona. I w tej szkole Maryi właśnie mm, zdobywali największe, e, największą mądrość i największe cnoty świętości nasi wielcy święci ostatniego wieku. Mam tu na myśli kardynała Hlonda, który powiedział, że gdy przyjdzie zwycięstwo, to przyjdzie przez Maryję. Mam tu na myśli błogosławionego Stefana Wyszyńskiego, który mówił: wszystko ustawiłem na Maryję. Mamy też naszego wielkiego rodaka, świętego Jana Pawła drugiego, który powiedział: totus tuus Maryja, cały Twój należy do Ciebie.
Ale ten dwudziesty pierwszy wiek jest wiekiem trudnym, naznaczonym niewidzialną, powiedziałbym, walką dobra ze złem. My szukamy właśnie szczególnej pomocy, żeby zło nas nie opanowało. Mamy tego świadomość, że w tym trudnym okresie dziejów świata, ludzkości, naszej ojczyzny, największym nieszczęściem nie jest utrata suwerenności, ale największym nieszczęściem dla naszego narodu jest utrata wiary. To jest największe nieszczęście, bo z tego wynikają nasze postawy, nasze działania. Naród polski był silny rodziną i wiarą. Rodziną i wiarą. I zobaczcie, te dwie instytucje są ciągle niszczone, ciągle niszczone. Zło nie może tego ścierpieć, że Polacy przeszli przez te katakumby, przez te cierpienia, przez te tułaczki, przez te wojny, ponieważ polska rodzina była silna Bogiem. Upadaliśmy, popełnialiśmy zło, grzeszyliśmy, to prawda, ale zawsze wracaliśmy do źródła, a tym źródłem jest Bóg, tym źródłem jest Jezus Chrystus. I po to, żeby powracać do źródła, zawsze szliśmy, prosząc o wstawiennictwo Matkę Najświętszą, Królową Polski. Zobaczcie, moi drodzy, dzisiaj musimy walczyć o wiarę, bo wiara zanika. Dlaczego? Bo zły duch, który jest duchem kłamstwa, ludziom wmawia, że mają żyć tak, jakby Boga nie było. A jeżeli człowiek żyje tak, jakby Boga nie było, to sam siebie czyni Bogiem. Ustanawia takie prawa, które go w rzeczywistości będą niszczyć. Będą niszczyć. I szczególnie zauważamy tu dzisiaj tę walkę dobra ze złem, że ludziom staje się obojętny Bóg. Nie potrzebują Pana Boga. Po co im Bóg? Skoro mogą oddecydować o tym, co jest dobro, a co jest złe, złe, zło.
To jednak chodzi o to, że ta pycha w człowieku, która jest właśnie tym buntem przeciwko Bogu, musi być zniszczona przez pokorę maluczkich. Nas, którzy mamy świadomość, że nic ponad Boga w naszym życiu nie może się dziać i że On jest Panem historii. To On prowadzi nas przez dzieje, to On prowadzi każdego z nas. I zwycięzcami nie są ci, którzy żyją bez Boga, ale ci, którzy Mu zaufali i dali się prowadzić. Człowiek bez wiary nie zastanawia się nad tym, jaki jest jego plan, jaki jest plan Boży względem niego. Bo po co? Człowiek, który bez wiary, który nie jest, nie, nie żyje wiarą, realizuje swój plan. Ale czy to jest plan Boży względem każdego z nas? Zobaczcie, ilu ludzi jest smutnych, zagubionych, dlatego, że nie poszło drogą woli Bożej. Nie odpowiedziało całym sercem na Boży plan względem siebie. Jezus Chrystus pokazuje nam, że najważniejsze jest było dla Niego pełnienie woli Ojca. Czynię wszystko to, co się Jemu podoba. Moją, moim pokarmem jest wola Ojca. I zobaczcie, największym aktem uwielbienia Boga przez Chrystusa, największym aktem posłuszeństwa woli Bożej było oddanie za każdego z nas życia na krzyżu. W posłuszeństwie Ojcu. I dlatego my tutaj, będąc wspólnotą, mamy też świadomość, jak ważne jest posłuszeństwo Chrystusowi, a przez to posłuszeństwo Kościołowi i Jego sługom, czyli biskupom i kapłanom. Wtedy wspólnie pracujemy na chwałę Bożą. Wspólnie. Nie tracimy. Nie bierzemy się, że każdy idzie w swoją stronę podzielony, bo nieszczęściem naszego narodu są podziały. I błogosławiony Jakub Alberione powiedział kiedyś do nas, paulistów, cytując słowa hrabiego Paganuzziego: zjednoczcie się, bo szatan, kiedy was znajdzie podzielonych, każdego zwycięży z osobna.
A więc w duchu tej miłości do Kościoła, w duchu tej miłości do Chrystusa właśnie zginamy nasze kolana przed Bogiem i zawierzamy Mu nas samych, nasze wielkie pragnienie, żeby ten akt, który został wypowiedziany cztery lata temu, nie był tylko wspomnieniem dawnych lat. To my mamy przekuwać te słowa tego aktu w czyn. Czyn. W jaki sposób? Przede wszystkim trwając wiernie przy Chrystusie i Ewangelii. Wiernie. Bo nam po ludzku wydaje się, że wiele rzeczy nie idzie po naszej myśli, wydaje nam się, że chcemy coś zmienić i tak dalej, i tak dalej. Święci przeżywali podobne rozterki, bo oni byli prowadzeni przez Ducha Świętego i widzieli troszeczkę dalej, troszeczkę głębiej. Natomiast poddawali ocenie Kościoła swoje działania, swoje czyny. Chrystus, zwracając się do świętej Faustyny, mówił, że przed Bogiem mamy być pokorni, szczerzy i posłuszni. Przed Bogiem mamy być pokorni, szczerzy i posłuszni. A więc ta postawa musi być głęboko wyrażona w naszych czynach. Bóg z upodobaniem patrzy na ludzi pokornego serca. On odrzuca ludzi, którzy są pysznego serca. I dlatego, jak powiedziała święta Teresa z Avili, największym właśnie wyrazem tego uwielbienia Chrystusa to jest stawanie w prawdzie, w pokorze. Kim ja jestem? Kim ja jestem? Dlatego dzisiaj chcemy przede wszystkim prosić Boga, zaprosić Chrystusa jeszcze raz na nowo, aby był królem naszej ojczyzny, aby był przede wszystkim królem naszych serc, naszych rodzin, miejsca pracy. Wiemy, że bycie chrześcijaninem i dawanie świadectwa w wierze napotyka opór ze strony wielu. Ale naszym właśnie zadaniem jest pokazywać innym, żeby na nowo otworzyli drzwi swojego serca Chrystusowi.
Słowem i przykładem, z miłością. To jest bardzo ważne. Nie zawsze ludzie, nie zawsze osoba, z którą rozmawiamy, może się z nami zgadzać. Ale zawsze możemy modlić się za tę osobę, żeby Duch Święty dał jej łaskę zrozumienia tego, co jest najważniejsze. Żeby nie odrzucali Boga. Dlatego musimy modlić się, taki szturm modlitwy za naszą Ojczyznę, żeby nie wyrzekła się Chrystusa, Jego Ewangelii, krzyża, żeby się nie wyrzekła, żeby nie szła drogą łatwą, która prowadzi do zatracenia, żeby była wierna, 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 wierna. A to oznacza, że my musimy być wierni Bogu, krzyżowi, Ewangelii, my. Nie moja sąsiadka, nie moja kuzynka, tylko ja, zaczynając od siebie. Zobaczcie, kiedy nasze rodziny zaczynają żyć Bogiem, tam Duch Święty mieszka, tam przebywa Jezus wraz ze swoją matką, Maryją. Tam jest Jego Królestwo. A więc pierwszym miejscem królowania Chrystusa mają być nasze serca, wolne od grzechu, wolne od nienawiści, wolne od wad narodowych. Wtedy będziemy składać codziennie hołd Chrystusowi, kiedy będziemy zginać naszą wolę, aby podporządkować ją woli Chrystusa. To jest trudne, to jest bardzo trudne, moi drodzy. Bo zważywszy na to, że mamy wielkie pragnienia, musimy mieć też świadomość, że przychodzi do nas ten zły, który zaczyna podsuwać nam złe myśli, zniechęcać nas. Zobaczcie, ile dobra jest niszczone z powodu złego ducha. Ludzie się zniechęcają, odchodzą, bo napotykają cierpienia. Ale my musimy, musimy patrzeć na wiele rzeczy po Bożemu. Bóg nas dzisiaj tutaj zgromadził. Zobaczcie, w ten dzień szczególny upamiętniający właśnie akt intronizacyjny ze Świebodzina. Jesteśmy garstką, ale czy to dla Boga jest ważna ilość? Jezus patrzy na nasze serce. Czy to serce bije miłością? Taką, jaką On chce, żeby biło. I dlatego dzisiaj chcemy naszą modlitwą zacząć otaczać przede wszystkim episkopat.
Biskupów, arcybiskupów, kapłanów, wszystkie zakony, seminaria duchowne, to, y, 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 które by trwały przy tronie Chrystusa z wielką miłością i pokorą. Mamy omadlać. Mamy omadlać również nasz rząd, parlament, senat, prezydenta, premiera, wszystkich ludzi, którzy decydują o losach naszej ojczyźny, aby rządzili sprawiedliwie według Konstytucji Bożej, jaką jest dekalog. Mamy również omadlać nasze rodziny, prosząc o błogosławieństwo, aby rodzice wychowywały swoje dzieci na wzór świętej rodziny Nazaretu. I ostatnie, bardzo ważne zadanie, mamy omadlać polską młodzież, bo ona jest przyszłością tego narodu. Jaka będzie ta polska młodzież dzisiaj, jaka jest, ona zadecyduje o tym, jaka będzie nasza ojczyzna. A jeżeli młodzież jest wypruta wartości chrześcijańskich, jeżeli świadomie wchodzi w świat zła, jeżeli poddaje swoją wolę działaniu Ducha Świętego, nie będzie strzegła depozytu wiary chrześcijańskiej naszych ojców. Dlatego wy, babcie, bo też widzę, że panie mogą mieć wnuczki, mogą mieć wnuczki, bądź dla tych swoich wnuków tym pomostem. Dbajcie o to, żeby ta iskierka wiary, która tli w nich, nie zgasła. Bo dlaczego, jeżeli zgaśnie ta iskierka wiary, to nie będą mieć fundamentu, kiedy przyjdzie burza, kiedy przyjdą różnego rodzaju niepowodzenia, załamią się. Załamią się, bo nie będą mieli fundamentu. Dlatego, moi drodzy, tak ważne jest, żebyśmy dzisiaj omadlali tych wszystkich, te, te wszystkie rzeczywistości obecne w naszej ojczyźnie, bo te o to nas prosi Pan Jezus dzisiaj. O to prosi Pan Jezus dzisiaj. Mamy przede wszystkim być miejscem, mamy być domami modlitwy, domami, w których ta modlitwa jest na nowo przywracana. Zobaczcie, jak się to wszystko zmieniło. Babcie trzymały w ręku różaniec i codziennie go odmawiały. Dzisiaj te nowoczesne babcie szukają rozrywki w telefonie i tak dalej. Nie pokazują młodym pokoleniom, co to jest wiara.
Ale my musimy o tym pamiętać, że dobro ma, że zło mamy dobrem zwyciężać. Dając przykład, dając przykład. I Chrystus chce posłużyć się każdym i każdą z was, abyście stawali u Jego boku i rozpoczęli właśnie tą konkretną walkę ze złem w naszym narodzie. Nie potrafimy inaczej, tylko w sposób pokorny, posłuszny Kościołowi, posłuszny episkopatowi, prowadzić tą nierówną walkę, bo zły duch jest duchem inteligentnym, zorganizowanym. Zobaczcie, jak zło jest zorganizowane w świecie. Ma międzynarodowe połączenia, a my ludzie wierzący nie potrafimy się nawet zjednoczyć. To jest nasza słabość, wynikająca przede wszystkim z tego, że nie stawiamy Pana Boga w naszym życiu na pierwszym miejscu. Pius jedenasty w encyklice Quas Primas o ustanowieniu święta Jezusa Króla napisał: Chrystus, czyli On dzierży jednym słowem panowanie nad wszystkimi stworzeniami, nie siłą wymuszone, ani od nikogo z zewnątrz, ale na mocy swej natury. Stąd wniosek, że Chrystusowi należy się uwielbienie od ludzi i od aniołów, nie tylko jako Bogu, lecz razem z aniołowie i ludzie mają być posłuszni i ulegli Jego władzy. Cóż może być dla nas piękniejszego lub milszego do pomyślenia jak to, że Chrystus panuje nad nami nie tylko z prawa natury, lecz także i z prawa, które sobie nabył, mianowicie przez dzieło odkupienia. Oby wszyscy ludzie, zapominając o tym, rozważyli to, jak drogo kosztowaliśmy Zbawcę naszego. Nie skazitelnym złotem albo srebrem jesteście wykupieni, ale drogą krwią, jako baranka niezmazanego i niepokalanego, Chrystusa. Nie należymy już do siebie, skoro Chrystus za płatą wielką nas kupił. Same nawet ciała nasze są członkami Chrystusowymi. Błądziłby bardzo zresztą ten, kto by odmawiał Chrystusowi człowiekowi władzy nad jakimkolwiek sprawami doczesnymi. Kiedy On od Ojca otrzymał nieograniczone prawo nad stworzeniami, tak iż wszystko poddane jest Jego woli.
Jednakowoż dopóki żył na ziemi, wstrzymywał się zupełnie od wykonywania tejże władzy i jak niegdyś wzgardził troszczeniem się i posiadaniem rzeczy ludzkich, tak wówczas pozwolił i pozwala dziś na nie tym, którzy je posiadają. Przepięknie to wyrażają słowa. Nie odbiera rzeczy ziemskich ten, co daje Królestwo Niebieskie. On nam daje Królestwo Niebieskie, zaprasza nas do tego Królestwa. Dlatego musimy z całych sił dążyć, aby mieć udział w Jego Królestwie. Bo na imię Jezusa zgina się każde kolano istot niebieskich i ziemskich. Ale człowiek czasami tego nie czyni. Czyńmy my za tych, którzy tego nie czynią i wynagradzajmy za ich grzechy, oślepienia, wzgardy, poniżenia, które swoim życiem sprawiają Chrystusowi ból. Niech nasza ziemia ukochana, Polska, jedyna, niepowtarzalna, zabłyśnie światłem Chrystusowej miłości. Niech każde ludzkie serce w Polsce bije dla Chrystusa Króla. Amen.